I jeszcze raz Państwo macie po kolei. Greta yy, ostatnio wygrała, ale słabszej w innej gonitwie. Jedzie Wiktoria Majewska na numerze dwa Gramm. Stajnia Jeżówka jedzie yy, Roman Szumiło. Na trójce Warszawa jedzie yy, Sebastian Czech, prowadzi Marek Czech. Czwórka Linda, Łukasz Bobak prowadzi, prowadzi też Bobak, niech będzie. Haker Micuła prowadzi Micuła. Potem ósemka Wiklin, jedzie Kamil Czech, prowadzi Zbigniew Skwarek. Szóstka Dalia, prowadzi Bob, e, Marek Gąsienica, zamienili się. Następnie e, prowadzi siódemkę Grega, Henryk Granda, jedzie Witali Kliczko. I macie Państwo dwa, cztery, sześć, osiem koni. Trudno powiedzieć, kto wygra. Poszły! Nie będziemy maszyn robić, idą. I znów Micuła. Micuła zawsze to chytry lis. Tak wystrzeli. Nie, nie, Warszawa. Warszawa i Czech. Trójka, czwórka, szóstka. Trójka. Majewska się zagapiła oczywiście. I tam grupa potężna. I proszę gwiazd. Tak, Warszawa sobie przypomniała, jak wygrywała na tym torze. Ale to jeszcze daleko, jeszcze pół okrążenia, jeszcze sześćset metrów. Wiktoria, nie goń, nie goń, nie goń Grety, nie goń, już zagapiłaś się na starcie, nie goń. Nie goń, nie goń, nie goń, to nic nie daje. Nie, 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 nie. To tak też jak Czech, nie jego koń w Krakowie, pięć metrów w przodu jeszcze tak batem wywijał, że aż rękę naderwał. Proszę jaki czambuł, proszę jaki czambuł. I teraz zobaczymy, kto jest na pierwszym miejscu. Kto jest na pierwszym miejscu, jak się sytuacja... Ale nie bij tak tego konia! Pięć razy ci batem wolno uderzyć. Jeszcze rękę nadwyrężył. No i teraz będzie problem. Zaczniemy dawać kary. Powoli, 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 powoli.